Miksy i te inne kurwa gady, ja pierdolę.
A ja nagrywam filmik. Ho, ho. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Znaczy dobre rano bardziej.
No właśnie jest, która godzina jest, proszę państwa, to jest kurwa...
Dobry, to prawie dobry wieczór, ale dobra.
To jest... <laughs> To jest aż piąta.
<laughs>
Aż? Dopiero.
Piąta?
Dopiero piąta? Człowieku, dobra.
Lat,
Nie, dobra, witamy was bardzo serdecznie. Ja jestem Oleksow, oczywiście. A ze, a ze mną jest, ze mną jest mój kumpel D D R.
Oczywiście ja nie jestem Oleksą, ale...
Dobra, to poczekaj.
Cześć, jest tam?
Ja muszę sobie ściszyć, kurwa, D, tutaj dźwięczek troszkę. Okej. Coś tam powinno być, dobrze.
No.
Tak więc ruszajmy.
No super, że to powiedziałeś, ale może plan.
Plan jest taki, żeby jechać przed siebie, kryć się i strzelać. Taki, taki jest bynajmniej mój plan, nie?
Nie wiem, gdzieś się ustaw, wolę gdzieś może, nie wiem.
No ty mnie w, w dupie pocały.
Nie pożałuj, nie grałem człowieku dawno na tej... Na...
A ja w ogóle praktycznie nie grałem w tego WOTA. Ty jeszcze tam jakieś styczności miałeś, ja nie miałem.
Ale ten styl rozgrywki na tej mapie mi się rzadko się trafia.
Kurde, no.
T dwadzieścia czy czego Bogu to jest.
No, zamów w dupeczkę wjadę. Pociskiem. Standardowym.
Się skończy dokazywanie.
I wtedy będziesz miał, chłopaczku, problem, bo zostanie ci, zostanie, zostanie.
Pisem ja dawno nie jeździłem, nawet nie pamiętam jak się nim jeździ.
Skończ.
Nie wiem, ja bym sobie tu poczekał. Tylko oczywiście trzeba uważać, bo mają artylerkę, nie?
Kurwa, trochę musiałem zamknąć drzwi, bo mnie tu kot wychodzi, kurwa, i otwiera, no jak Pudzianowski, on chyba, kurwa, z rodziny Pudzianowskich, kurwa.
Więc coś tam jest.
Dobra, dobra, zajmiemy. A nie, nie mam bicia, chłopaczku, nie mam bicia.
A może w sumie olać to. Ja sobie tu gdzieś podjadę, w razie co to mnie tam, nie wiem, postaraj się osłaniać czy coś.
No ja też muszę podjechać, jak mam cię osłaniać, to muszę podjechać za tobą. Yy, shit, man, shit motherfucker. Jest tam? Ma, masz tą Isa ósmego na biciu?
Już nabić.
<clears throat> Powiem ci, że ten... <clears throat> Kurwa, jaka chrypka, Jezus Maria. Maria tu, no mniejsza o to. Man, man.
Dobra, jest jeden na biciu, tylko naszemu tutaj gdzie ja jestem, albo przybiłem.
Ja mu też, ja mu też wykurwię.
Fajnie. To nie było za darmo. Ja też dostałem.
Weź się cofaj, bo ja piętnaście w ciebie pruję. Co prawda dłużej... Dużo ci...
Dostałem. To nie tylko jakiś...
Dużo ci szkód nie robi, a ja tego Isa pruję. Dobra, zdychaj, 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 skurw... Synu.
Nie mam gdzie ucieknąć. Fajnie, że ten is taki papierowy się zrobił nagle.
Możliwe, że... Z... Co ci, co, co to było?
I z ósmym mi człowieku do, do, do tego, dojebał niechcący. Znaczy niechcący, specjalnie pewnie to zrobił.
Kurwa, żarówka.
Tam na dole ci nie ruszy. No dobra. Oprócz tego Isa, uważaj na tego Isa. W sumie masz go na hita.
Aj, aj, aj.
Nie wiem, że jeszcze zrykoszetłeś ładnie.
No zrykoszetowałem.
Fajnie, a we mnie wszystko strzelało i we mnie wszystko wchodziło, nie?
No kurwa. D. Sorry za przekleństwo, ale to jest bez kitu patologia lekka. Kurwa. No jasne. Jaki bezsens, fajnie, że on mnie dziurawi, ty.
Jak z Golda wali, to tak. W sumie jesteś pod takim chujowym kątem tutaj ustawiony.
Wyjedź, kurwa, teraz to zginiesz bankowo.
No z odłamkowych jakbyś go naparzał, to byś mu szkody robił, bo byś byle który. I zawsze tam...
Fajnie, ale my w dupę dostali, jasne.
Chuj, no taki zjebany team.
Shit, motherfucker.
Jak pięćdziesiąt, normalnie na, na, na klatce. Pięknie. Nie może się bronił jeszcze, czy to coś nie wiadomo co.
Uuu.
Nie wiem, uciekaj, może przeżyjesz.
O kurwa. Jaki hard. Ja, ale się cieszył.
T dwadzieścia dziewięć, ja
Ale, ale się cieszył, człowieku, że mnie rozwalił.
Na pewno.
Siódmym, siódmym tierem, no ale nie dziw się, kurwa, ja byłem, ja byłem z boku, nie? W bok to ja mam osiemdziesiąt pancerza tylko, więc yy, żal.
Szału nie ma.
No dubska, dubska nie urywa, no ale dobra, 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 proszę Państwa, to, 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 to tylko była rozgrzewka, to było, wie, wiecie, wiecie jak to jest, jak to się tak, specjalnie to się tak robi, żeby, wiecie, żeby mieli tam jakieś szanse, nie, bo po, po co mam dawać z siebie wszystko, nie, no to,
Tak. Pierwsza dostać pierdol, nie?
no, no na, na pewno, no to, to jest poważna sprawa.
Ty, poważna sprawa. Dobra, co, bierzemy ten nasz... A powiem ci, dawno nie jeździłem tym Isem, ja bym wolał jechać Isu.
No to jedź Isu, no dobra, no. Isu, ciekawe jakby Isamu zagrał w tego. <laughs> Wota. No FIFA tylko gra, nie? Ale normalnie ziomuś jest wyjebany, nie? A, no właśnie w tym momencie zerwało neta koledze. Oj, chyba powrócił. Z martwych wstał trzeciego dnia, właśnie dzisiaj jest niedziela? Nie, dzisiaj jest kurwa sobota, co ty pierdolisz. No to z martwych nie wstał. No jutro dopiero to z martwych wstanie. Pijak jeden, alkoholik.
Tak jak mówiłem, weź se, weź se te, wejdź na tego w profil i samu człowieku, zajebisty, zajebisty ziomuś jest, nie? Fajnie tłumaczy, jak gra w ten, jak gra w FIFA.
O mój Boże. Na jakim W Z ja mam to oglądać? To jest jakaś kara?
Nie, no mówię, bo i samu gra fajnie ten, komentuje kurwa tego. Yy, FIFA, nie?
Tak, ale ja nie tej mapy też nie lubię, ale to już pomijając fakt.
Ale to zamknij mordę.
Gdzie? T dwadzieścia dziewięć. A X też nie lubię. Okej.
Dobra, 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 dobra.
Ja się powiem ci tak za bardzo bym stąd nie ruszał, bo w sumie zasięg widzenia to mamy dosyć daleki.
Yy, to powiem cały.
I, i dupę też mam daleko cały.
R H M B W T, te, te takie gówno małe, taki piździk, taki kurwa garaż z dupy zrobił.
Naleśnika tutaj w składzie.
Mamy naleśnika?
Mamy naleśnika.
Dziwne, nie? On jest lepszy ode mnie, ale jest gorszy.
Mniejszy.
Nie no, wolniejszy, przecież on piętnaście maksymalnie jedzie, kurwa.
Ale powiem ci, tamten żwawo się ruszał. Nie wiem, ten tutaj naleśnik szybko w miarę się obracał, wiesz, tak.
Który?
Dobra, ty gap tutaj, a ja sobie będę gapił po drugiej stronie tego kamienia.
A możesz, wiesz co możesz? Ja to samo, to samo Miksonowi mówię.
Bez zrobić.
W kółko i to samo, ziomuś.
Patrz, jest tu gdzieś jakiś. Ale pech.
Tygrysek. Dawaj tak dla zwały weźmiemy, nagramy Minecrafta. Jak gramy, survival.
Tutaj w Minecrafta?
Weź ten łeb.
<laughs> Czekaj, co tu robiło C? X chyba, właśnie. O, panie i panowie, proszę, A X jeden i drugi. Żaden nienawidzi. Coś to by było.
Chodź tu, synek. Ja czułość myszy mam taką, kurwa, ten. Taką troszkę z dupiks.
Tam jakieś wuzetki się panoszą.
Kurde, nie? Zobacz, patrz, tylko wjechać, znaczy, żeby wyjechał i tylko takie, takie, tak lewy, lewy przycisk myszy, patrz, właśnie, kurwa, klikasz i, i nie trafiasz, nie?
Pach, pach i go nie.
Właśnie, i właśnie o to w tym chodzi, że no właśnie, strzelasz i nie trafiasz, właśnie o to, to jest właśnie taki precyzyjny strzał.
O, dokładnie to samo zrobiłem, nie?
Patrz, patrz, wyjechał, patrz, i patrz, i wyjebałem mu, nie?
Patrz, teraz calny jeszcze.
Właśnie to jest, to jest właśnie nie, nie tak, nie, tak nie powinno być, ale no jak już tak wyszło, no to...
Nie wierzę.
Ile ty masz penetracji, Olek? Bo ja mam dwieście osiemdziesiąt sześć.
Yy, dwieście siedemdziesiąt sześć, tak? trzysta, no. Bo mam tam pokazane, jak w garażu jestem, to mam trzysta niby.
Ja wiem, o co chodzi. Ty, ja trafiłem w niego i rykoszet. No kurwa, nie wierzę.
O! Właśnie trafia się, trafia się właśnie tak i właśnie ma się zabitego, nie?
Nawet na cztery.
Jednego. Znaczy zabitego, no. Bo to tak jak Minecraft, kurwa, tam oni są kwadratowi w środku.
<laughs>
A wiesz, kiedyś mi się śniło, człowieku, śniło mi się, albo grałem, nie wiem, w podobnego, w podobną grę jak W O T, że normalnie ludzie wybiegali z tego, z czołgu. Jak się palił.
Może kiedy? E, to nie był przypadkiem Battlefield trzy?
Jak się pali, to już się nie ucieka. Bo już się nie zdarza.
Co się zostaje przy...
Bo już się nie zdarza. Bo zazwyczaj są lagi i punkbuster.
No też.
No właśnie.
No oni pracują, nie?
Znaczy nie, no ja nie mam problemu z punkbusterem, to ty zawsze masz jakiś tam problem.
Ale kurwa, najgorsze jest to, że kiedyś nie miałem takiego problemu.
Ja na tym swojej dwurdzeniówce też nie miałem, ale chyba mam. Ja mam wyjebane.
Nie chodzi o to, że procesor się nie wyrabiał, czy też się procesor wyrabiał, tylko po prostu Punkbuster w ogóle nie przeciążał procesora. Teraz człowiek, jak on potrzebuje siedemdziesiąt procent mocy, to ja nie wiem, co on robi. To tak jakby on, nie wiem, narzędziem do nakręcania filmów i on filmy kręci w czasie rzeczywistym, kiedy ty grasz. Bez sens trochę, ale po... Nie wiem, co, co, co ta wasza drużyna wyprawia.
Yy, powiem ci jedno, jest żal kropka p l.
Nie mamy takich złych statystyk tutaj akurat. Z jednej strony mamy naleśnika. Już wiadomo, że tamtędy za bardzo nie przejadą.
Dobra, yy, ziomuś, ja ci po... <clears throat> Kurwa, no nie ma na rybką pierdoloną. Ja ci powiem, że ja tam pojadę tam do nich, tu. Tam, taram, tam.
Naleśnika?
Patrz, no co za typ. Jedź, żeż, kurwa, jedź. No, jedź. No, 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 rozpędzaj się.
Nie mówię, że naleśnik już dostał w łomot.
Jezus. Nie, no on ma, on ma tam farta człowiek. No tam jeszcze...
Czemu ja go na mapie nie widzę? Co jest? Jest R H M. Gdzie jest naleśnik?
Nie, no tam jest, koło K W trzynaście.
A dopiero teraz go widzę. Fajnie, że...
No ja też go ten dopiero niedawno zobaczyłem, ale w dupie to mam.
Ale Olek, nie łatwiej było nam tutaj pilnować, a ty żeś tam pojechał.
Nie, no tam jest trzech, a tutaj zobacz, jak oni w łomot dostają od nich. A tam są na dobicie.
W sumie może, no nie wiem, tylko strzelaj celnie.
Normalnie wyjeżdżam i pach. O Jezu, R K.
Jesteśmy tylko my i te dwadzieścia dziewięć. A w zasadzie mnie to nie licz, bo ja w ogóle pancerza praktycznie nie mam, to przecież ja się tam nie liczę.
Ten to strzeli po mnie już.
Kurwa.
Człowieku jest T dwadzieścia dziewięć, już widzę go gdzieś w oddali. Dobra, Ferdynanda ściągam. Ja pierdolę, że tak nie.
Patrz no. Nie, działko mam kurwa, że, że chyba tam za osiemset czy za ileś mogę uderzyć. Ale nie, on uderzy mu za pięćset. Ale po co za więcej? Kurwa, kolego.
Widziałeś to, tylko ja go nie przebiłem. No nie wierzę w to.
No i T dwadzieścia dziewięć, czekaj, on tu kurwa wyjechał.
Dobij Isa. Jest.
Jest Isek następny.
Patrz, następny we mnie już wymierzy.
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Oni, oni tu...
Czy T dwadzieścia dziewięć tam już na mnie się czai.
Następny pęk. Jedzie T dwadzieścia dziewięć.
Przeładowuję, namierzam. O Boże, nie widzę już. Tam
Tam jest E siedem pięć, kurwa.
On to jest na hita, jakby dobrze trafić, tego na hita mogę zdjąć. Jakby go widzieć jeszcze.
A jest za trzech zabitych, co tam jest?
Coś tam jest.
A ja nie wiem co właśnie.
Ja pierdolę, te dwadzieścia dziewięć nie przebiłem.
Kurwa, co to ma być?
Gdzie... Fajnie, że... Przecież kurwa, jaka to jest artyleria. Ja nie przebijam T dwadzieścia dziewięć. Olek, uważaj, bo cię klepie co tam.
Nie wiem właśnie co to kurwa jest.
Tam jest jeszcze jeden Tedek na pewno.
No jest tam R H M B W T, czy jakoś tak się nazywa, czy pęk. No jest.
I to chyba właśnie on cię klepał teraz.
Tam jest dwóch, oni się chyba zami... No nie wiem. Wiesz co ja bym czynił? Tam jest, tam jest nasz R H M B W T, ale on pilnuje. Dobra, niech on se tam będzie, bo ma mało H P.
Co poradzimy, jeśli nie będziemy się telepotać za bardzo, to oni nas nie wystrzeli. Który strzela na to?
To nie ja.
Tamten jest, nawet nie się nie rusza.
Kto? Kto tam jest? No P Z S, to jest siódemka, no.
Ten co jest na siedem B. To
Ale T dziewięć pięć, T dziewięć pięć może oberwać od tego.
co?
Od E siedem pięć, bo ma, wiesz, on tylko wyjedzie E siedem pięć, obkrąży, dobra, dostanie, ale... Yy, tam jest z naszych...
siedem nie zdejmie hita tego naleśnika. Tym bardziej, że go niełatwo przebić od frontu.
No widzisz? I patrz, wyjeżdżają obydwóch i ma przejebane. A Isek jest na dobicie.
Dwóch?
Kurwa, nie trafiłem bliżej.
Ja też go, ja nawet już nie widzę tam.
Dobra, R H M pomógł, dobra.
Pomógł, ale no nie mamy już naleśnika.
Kurwa.
Ja nie, co on tam sam robi? Czemu on tam pojechał?
Dobra, wyjedzie, wyjedzie, zapierdol mu.
Nie no, kurwa, w ten najsłabszy przyjechałem, rykoszet.
Dobra, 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 jest, jest. Jest, jest okej.
Nie jest okej, bo ja się przeładuję w piętnaście sekund ponad, nie? No dobrą sprawę oni by tu wyjechali, ja bym nawet nie zdążył przeładować. Aha, ten już śpi, to jest fajne, to dobrze.
Okay. Został Isek sam. Więc ja bym... Jest, jeszcze jest, żyje.
Sam Isek, Olek, nie, nie wychylaj się.
Dobra, dobra, D J, weź się pomóż tamtemu S V L. Jedź tam, jakbyś mógł. Ja sobie to poradzę.
Tam jest A M X pięćdziesiąt, no to, to, ale ty się nie wychylaj, Olek, siedź w tych krzakach, niech jak coś, to niech oni przyjadą do ciebie. Ja sobie po prostu wjadę tu na górkę, będę przed górką pilnował. Kurwa! Ole farta miałem, człowieku!
Kurwa, żarówkę mam.
To już, nie, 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 bo to ten się poświęcił, R H M.
Aha.
Nie wiesz co, ja tam nie pojadę, ja po prostu będę stał tu i będę pilnował, bo oni nie pojadą, nie, nie będą chcieli skapować bazy, tylko będą chcieli nas wszystkich zniszczyć. I oni przyjadą tutaj.
Kurwa, ten A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia jest.
No ale on jedzie z tej strony, ale tu jest, tu jestem ja i tu jest R H M, czyli no nie będzie. Kurde, ja cisnę na bazę.
Jedź, jedź.
Zdążę. W sumie no szybko dosyć to się przemieszcza, zobaczymy jak to będzie. Tak czy owak ktoś będzie musiał pojechać ze mną, bo ja zdążę tylko zrestartować. A M X-a na hita nie ściągnę, będę miał powyżej pięćdziesiąt procent. Tam jest nie tylko tyle.
Możliwe, że to przegramy.
No, bardzo to jest możliwe. Jest, jednemu zrobiłem restarta. Ale A M X mnie dobije. Kurwa, wiedziałem, nawet nie zdążyłem schować.
Kurwa, dostałby. Sorry D J, nie trafiłem go, kurwa.
No już trudno się mówi. Znaczy, byś musiał A M X-owi przyjebać. Żeby wbić punkty. Ja przyjebałem temu Panterowi.
Nie trafiłem, dobra, chuj tam.
Kurwa, śmiem strzelić, dostałby tam kurwa troszkę może. No dobra, kurwa, no porażka co prawda, ale no, no dobrze, no.
Ale coś tam zrobiłem.
Dobrze.
Wuzetkę.
Dobrze, także dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Jak ktoś obejrzał, to bardzo dziękuję. Nie wiem, łapka w górę, łapka w dół też się przyda nawet, żeby coś tam było, że ktoś oglądał. Yy, co tam jeszcze? Komentarz też mile widziany, subskrypcję na razie nie, nie, nie proszę, bo no, w sumie nawet za bardzo nie chcę, żeby ktoś mi tu subskrybował kanał, ale mniejsza, mam to, wiecie gdzie.
<laughs>
Tak więc, no tak jak powiedziałem, komentarz i like w górę, like w dół, o tak to nazwę.
Nie ma chyba lajków.
Ale ja to teraz tak nazywam i tak będzie.
Dobra, to co dalej? I to samo, nie?
No to na razie cześć i czołem. Jebać fubu so much. Tak jak to i samo mówi.
Okej.
Dobra. Na razie cześć.
Teraz cześć, trzymajcie się i pozdrówcie Jolkę.
Hejos. Karolinę.
No Karolinę właśnie, miałem to powiedzieć.
Dobra.
No nieważne.
Na razie cześć. Hejos.